Może albo że ona się sama włączyła.
A może się włączyła? Ja, i co my teraz zrobimy? <laughs> Tu jesteśmy w Chmieleńcu. Spytaliśmy się tu rolnika, czy możemy pochodzić trochę. Chmieleniec to jest taka, no, stara wioska poniemiecka w sumie też koło Bożego Pola, tamtą stronę. Tam jak widać, o. A tu zobaczymy na tym polu na razie i może w tamtą stronę pójdziemy. Tu niby jest taki szlak napoleoński, coś tam nieraz gadają, ale że tutaj wojska napoleońskie tędy cisnęły. A co tu będzie, to nie wiem, zobaczymy. No, nasze pierwsze znalezisko, dość głęboko, tak na około 30 cm. Sygnał daje taki, dawał 24, tak mniej więcej, a jak wykopałem, to 20. Tutaj Kamil mówi, o, tato, masz coś, widelec jakiś albo coś. No a tu jest taka posrebrzana łyżka, posrebrzane od noża raczej, od noża, bo tu widzę chyba tak na płasko idzie.
Nie, albo nóż. Łyżka albo nóż.
No, taki alan, to nie wiem co to, miedź czy coś pokryta srebrem, posrebrzana.
No.
Czy tu jakieś są te, nic nie widać. No takie, jak to kiedyś za Niemca, czy tam za takie o sztućce. Jak coś będzie jeszcze, to nagram. Pozdrawiam ogólnie wszystkich brata i wszystkich oglądających, subskrybujących, kopiących na polach. No jest fajny sygnał, tutaj Kamil, zmarznięty coś, no pomachaj. Pozdrów wujka Michała w Anglii, no pozdrów. No weź tak, do góry ręka. No cześć wujek, no powiedz, no.
Cześć, wujek.
Powiedz, gdzie jesteśmy. Gdzie?
Nie?
W Chmieleńcu.
Tyle.
No, u wujka Marcina powiedz. Ale mam super sygnał miałem. A głęboko jak cholera, chyba ze 30 cm. Już myślałem, że to będzie jakieś żelazo, ale nie. Coś mi tak nie dało spokoju. Tutaj jak zobaczycie, nie wiem, czy będzie widać. Sygnał 42, 44 było w ziemi. No, Kamil tu już wyciąga. Pokaż, co wyciągnęliśmy. I wyciągnęliśmy, ja tak myślałem, że będzie aluminium już później. I wyciągnęliśmy tak, pierwsza dzisiaj monetka. 50 Reichspfennig.
Centów.
Swastyka, czyli wojenna, który rocznik, zaraz powiem, 40. Tak, Deutsches Reichspfennig. 50 pfennigów, tak to jest, proszę Państwa. Dobra, to tyle. No, tu mieliśmy następny sygnał.
Ma tu zakopać.
18, tak samo jak na wierzchu. No Kamil, pokaż, co my tam mamy znalezione. O.
Łyżka.
I taka fajna łyżeczka. Przed chwilą znaleźliśmy większą, z jakiegoś innego stopu, ale ta jest super. Ta jest taka ciężka. Albo z takiej miedzi jakiejś, czy jakiś inny taki. Ale super łyżeczka musiała być. Szkoda, że jest połamana. Ale naprawdę waga jest jak na taką malutką łyżeczkę niezła. Czy to jest jakaś taka, może jakaś alpaka albo coś, nie wiem. Ale super. 18 taki niski sygnał w sumie. O. Jak coś będzie jeszcze, to nagramy. No tutaj zaraz mieliśmy dwa sygnały, jeden koło drugiego, w sumie to no o jeden krok. No pierwszy, Kamil, pokaż, co tam było. Tamto, od widelca. No pokaż.
Takie.
Tu takie od widelca. O. Połamany oczywiście i ten. No a drugi sygnał? Kurde, myślałem, że jakaś fajna moneta duża.
Tak. I tu takiej.
Że jakaś większa monetka, a tu wyskoczył taki dysk. Ale co to jest? Nie wiem, co to spłonka czy co? Z numerem tutaj w dole, nie wiem, czy będzie widać na tym
Ta.
0,51. Taki numer. A to wygląda jak jakaś spłonka większej łuski albo coś. Ale nie chyba. Nie wiem, co, albo do jakiejś maszyny, albo coś. A już myślałem, że jakaś monetka. No teraz coś namierzyłem, tak mocny sygnał był 38. A nie wiem, co to jest. Taki z gwintem. Tu taka rączka, nie wiem, to był jakiś taki korek czy coś, takie przymocowanie, czy od jakiegoś karnistra albo czegoś, nie wiem, co to może być. To ma jakieś te sygnatury tutaj z boku. 77, coś tu widzę, 900 chyba, 04, coś tam, coś tam, nie wiem. I tu jakaś L w jakimś, nie, L czy coś w kółeczku, czy jakieś O. Nie, no takie dziwne, nie wiem, nie mam pojęcia. <clears throat> No tu przy zabudowaniach znowu, bo doszliśmy o w tamtą stronę. Jak widać, w tamtą stronę. Teraz z powrotem tu się tak kręcimy trochę. A jeszcze trochę pochodzimy i zaraz idę do szwagra, do domu. Kamilowi się nudzi, on za młody jeszcze jest na chodzenie z wykrywaczem. Dobra, to tyle.
A ta.
No, my już kończymy, tutaj podsumowanie robimy. Coś za słabo baterię naładowałem. Chyba muszę sobie wziąć drugi akumulatorek na próbę, bo już się zaraz rozładuje. To tu jest tak, Kamil trzyma w rękach, to jest tak, te 50 feningów. I co ciekawe, znaleźliśmy kawałek takiego srebrnego. Ja myślę, że to jest od długopisu, od srebrnego długopisu. Znaczy, no w srebrnej obudowie. Nie wiem, czy to będzie widać takie wzorki. Może tak to bardziej. I tutaj, w tym takim miejscu chyba, gdzie był ten taki, ten dzyndzel, taki ten zaczep, Co się nieraz zaczepia, no gdzieś długopis tam na jakiś, nie wiem, w zeszycie albo gdzieś tam, czy w koszuli, w tym, w kieszeni albo coś. To tutaj jest, ale tego nie będzie widać, bo to jest za słaba kamerka. Przy moim kciuku tutaj jest próba 800. To musi, tak myślę, że to jest od starego długopisu. Oczywiście śmieci pozbierane. Śmieci pozbierane. No te różne pierdołki, łyżeczki, kółeczka, jak tu widać, rączki różne, tu następna łyżka, większa taka, no i parę łusek, jakaś mniejsza od jakiejś małej broni, znaczy od pistoletu, tak mi się wydaje, bo to od peszki nie jest. Tu takie o i poobcinane jakieś niektóre, oczywiście blaszki cynkowe, których pełno, ten kurek jakiś dziwny, jakieś rączki aluminiowe, blachy różne cuda. Tu taka większa blacha to jest, tu jest chyba, o tu jest taka dziurka na klucz, to musiał być to chyba od zamku jakiegoś drzwi.
No. No, musi być.
No, takie różne, o, od jakichś plandek, od innych. To nie wiem, co to jest. To jest powlekane, taki mosiądz czy coś.
No. Nie
Czy to był kawałek kranu, czy to jest od jakiegoś, nie wiem, od jakiejś trąbki, od czegoś, czy <laughs> nie mam pojęcia.
Nie, to musi być od kranu.
No i takie różne, o.
Kran.
No i trochę śmieci różnych takich. No i to tyle. No. Śmieci oczywiście tu gdzieś wywalimy, żeby ich nie nosić. No i tu pozdrowienia. A jeszcze wam pokażę taką starą maszynę, jak bateria pociągnie, tam w tamtym miejscu stoi. Zaraz zobaczymy.
I, A.
To jest chyba, nie wiem, jakaś młocarka, czy jak to się nazywało kiedyś. Warmianka. <laughs> Warmianka M005, łamane chyba przez A, jak nie mylę się.
0, 0, 0, 0,
Tu pokażę wam trochę może z tej strony, jak to... O, tu jest też jeszcze jakieś stare te... O, tak jak widać. Tak jak widać tu
0, 5, 0, 0,
palenie wzbronione, o takie różne tam przed uruchomieniem młocarni, o młocarnia.
0.
Zapoznać się z instrukcją obsługi. <laughs> No, to tyle. To cześć wam, pozdrawiam was. No, jesteśmy tu z Kamilem w Bożym Polu Wielkim. Nie wiem, czy wiecie, że granica była kiedyś, granica polsko-niemiecka była między Bożym Polem Wielkim a Strzebielinem Morskim. I tutaj widać, to są drewniane takie o, drewniane domy.
Drewniane domy byłych strażników. Oczywiście tutaj po stronie niemieckiej. Tutaj jest tak jeden, drugi, no nie wiem, czy baterii wytrzyma, ale drugi, trzeci i czwarty. Cztery domy. I wszystkie zachowały się w sumie w super stanie. Mają oczywiście jeszcze tą niemiecką dachówkę, cienką taką. I tu <clears throat> dwa są takie, gdzie mają deski wzdłuż, a dwa są takie z takimi śmiesznymi klepkami. Kurde, przejdę na drugą stronę. Zostań, Kamil. Przejdę na drugą stronę, żeby wam pokazać. I że dwa są takie z takimi klepeczkami, jak widać. Widzicie? One są wszystkie całe w takich klepkach. Dobra, to tyle. Pozdrawiam wszystkich.